Witam wszystkich w następnym odcinku Star Wars Knight of the Republic. Musicie mi wybaczyć poprzedni odcinek. Wyłączyło mi się samo, bo minęło 10 minut, z czego tyle nagrywa. Przy rozmowie z tymi pijakami, więc jeśli chcecie otrzymać punkty ciemnej strony, to jak tam widać w poprzednim, ostatni dialog to będzie... Trzeba nacisnąć na trójkę. Jeśli naciśniecie na dwójkę, to oni sobie po prostu odejdą i nic się nie stanie. Dobra, idziemy do sklepu z droidami.
Kin kun shi kai kachin awana wamata. Nishi la chorga kin witimembo rangthong. Mulira on shaturing ni patoga wanga chon.
Dobra, tutaj możemy kupić sobie takiego droida, który jak odejdziemy za sklep, to i tak nam się rozwali. Więc ja mogę wam to po prostu pokazać, bo i tak przyda się to, bo i tak tutaj dostanę punkty ciemnej strony. Więc dobra, zaczynamy od początku, tam wciskamy byle co.
Kipuna, bona na kichu.
You'd think people would be a little more tolerant of others in this day and age. <sighs> I guess stupidity and ignorance will never go out of style.
Genchopa chawi tichok chinapala mule tongki.
Dobra. Pytamy się o te droidy.
Kin kun shi kai kachin awana wamata. Nishi la chorga kin kun pala monarenji.
Ma na sprzedaż dwa droidy, z czego jednego nie może sprzedać, bo jest już zamówiony.
Chimpala niska mule tun rata tigin potrang kuyami jwuk chikchita na patokta ya furke gokala jiji.
Właśnie mówię o tym, którego nie chcę sprzedać. Dobra, to zobaczymy te droidy.
Kakin cha na guat na bon kon wanakumbes chi pala mulek tongki pa na nonek tu niktong chu chun ke nemolek rabest wuf mala nibo
T3H8 za 50 kredytów to ten, co mi chyba sprzeda. A T3M4 to chyba... Ta, to ten jedynka. T3H8 za 50 kredytów. To go bierzemy.
Witimembo rang thong hakunchi kopa jino mul
I nic już więcej nie potrzebuję. Idziemy.
Rundi
Punkty doświadczenia i straciliśmy 50 kredytów. Tak, on idzie za nami. I teraz eksploduje sobie. I teraz co możemy zrobić, to wrócić i odzyskać pieniądze. I pokażę wam sposób, by jeszcze zarobić na tym 25 kredytów.
Rundi i chawa tongbola Johnny Ku Yumawama nibo lona wesha wana shichi.
Gdzie jest jasnej cholery? Wyeksplodował kobieto.
Wana chikyomi? Wana ti.
Już się tak nie żal.
Chichin
Będziesz mi oddawać co do grosza i jeszcze więcej.
Na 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 kanki chiki kakin cha na kwat na bon kon. Wana kumbes chi pala mulek tonki pa na nonek tu nikton.
Tak. Myślę, że musisz dać mi coś ekstra, żeby... Bo będziemy mieć duże problemy.
Kipuna na bonsha.
To może zacznę mówić ludziom, że sprzedajesz tutaj jakąś ruinę. Dobra.
Watawama muliri.
He, udało się.
Kun peshwa no ba mule raji. Jone yuturi yan china pala mule.
75 kredytów otrzymaliśmy, czyli 25 więcej, jak mówiłem.
Kun mule rabast.
Idziemy.
Randi i chawa tongbola Johnny Ku. Yumawama nibo lora waisha waga shichi.
75 kredytów otrzymaliśmy, czyli 25 więcej. I punkty ciemnej strony. No. Lepiej wygląda. Dobra, tutaj sobie zapiszemy grę. Dobra, zapisaliśmy. Idziemy prosto.
Listen to me, people. There is a terrible scourge sweeping our planet. Heed my
Ten gość jest jakiś chory na głowę, ten co gada. Mniejsza z nim olewka na niego. I tam, za tymi drzwiami musimy przejść, za te drzwi musimy przejść koniecznie. Więc musimy przebrać się w mundur Sitha. Byleby przejść.
Another patrol heading down to the lower city, eh? Well, good luck. I've heard it's pretty rough down there.
Dziękuję.
There's a big gang You better watch yourself.
Damy radę. Damy radę.
Those gangs will take a shot at anyone, even us. It's too bad we don't have the manpower just to sweep those slums clean.
Dzięki za ostrzeżenie. Idziemy. Punkty doświadczenia. Jedziemy. Do dolnego miasta. Dobra, możemy się przebrać. To jest lepsza zbrojka. Myślę, dobra. Zapiszmy jeszcze raz tutaj. Zapisaliśmy.
Teraz będzie walka.
Kabatumpa kunpa yiya mokapata.
<laughs> Dobra, to kobieta nadaje się tylko do jedzenia dla bandy. <laughs> Dobra, takie duże potworki, co potrafią takie jedzą takie śmieszne trawy tam coś. Wyjebane jest.
Kipuna. Kabatumpa kupa yiya mokapata.
Dobra, będziemy walczyć z wami. Nie ma bata.
Ready.
Kart, ty będziesz strzelał, a ja będę nawalał.
What? You asked for this!
Ups. Obliżenie. Kartin dał radę. Obudź się wreszcie, halo, świat woła. Dobra, dzięki. Zwłoki zbieramy, szczątki jakieś. Tutaj też są jakieś. Dobra. Możemy się jeszcze tam przejść i tamtych zabić, by dostać trochę doświadczenia. Zwłoki Twileka. Dobrze. Dobra, kart. Ty będziesz w nich nawalał. A ty się na początek wylecz. Dobra. No nawalaj, nawalaj. Ale miałeś zeza. Boże człowieku. Dobra, uleczmy się trochę. Jeszcze raz się uleczmy. Ten jakiegoś fuksa ma gościu normalnie. Załatwione.
Dobra. Więc tymi drzwiami nie możemy przejść, to jest przejście do bazy wulgarów. Zabezpieczone przejście, nie da rady przez nie przejść aktualnie. Musimy znaleźć inną drogę. Musicie mi wybaczyć, że idę kartę Nashi, że nie steruję, ale czasami się zdarza, że jak idę postacią, to blokuje mi i nie mogę się nią ruszyć. Więc jak przejdę do następnej mapki, to będę mógł się już nią ruszać. Dobra. Możemy zmienić.
Sure.
A save'ujemy tutaj grę. I aktualnie w tym odcinku kończymy. Trzymajcie się, pa.